Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Z okazji 30-lecia Bungie trafiły do gry dwie nowe egzotyczne bronie. Pierwsza to rakietnica, powracający z Destiny 1 król DPS-u, czyli Gjallahorn. Jak nie miałeś tej broni, to byłeś nikim, LFG nie brało cię na aktywności, a na ulicy wytykali cię palcami. Co ciekawe, jest to chyba jedyny egzotyk w grze, którego Bungie sprzedało 3 razy. Druga broń to egzotyczny sidearm Forerunner, po polsku prekursor, i mogę powiedzieć, że jest to broń boczna na amunicję specjalną z celownikiem na cały ekran. Tradycja kanału musi być zachowana, także zapraszam na oczywiste poradniki, jak zdobyć Gjallahorna i Forerunnera. Pierwsze uruchomienie gry ładuje was od razu do nowej sześcioosobowej aktywności. Jak ją ukończycie, to na orbicie będziecie mieć dwa aktywne questy. Poradnik zaczynamy od Gjallahorna, także lecimy do Showhana na Kosmodrom, który daje wam zadanie na ukończenie nowego lochu. Jak jeszcze żeście tego nie zrobili, to na kanale jest poradnik, jak to zrobić. Po ukończeniu lochu wracamy do Showhana i dostajecie zadanie polegające na zbieraniu wolfpacków z potężnych folenów. Żeby zaoszczędzić czas, z mapy kosmodromu wybieracie szturm Upadły Saber i zabijacie wszystko, co się rusza. Po wbiciu tego zadanka wracamy do Hana, a ten odsyło nas do Banshigo. Wiadomo, że uwielbiamy lotać jak ciule od sprzedawcy do sprzedawcy, także klikamy wieża i lecimy. Banshee daje wam zadanie polegające na ukończeniu sektora na kosmodromie. Znacznik na mapie idealnie pokazuje, w jakim miejscu się to znajduje, także włazicie tam i robicie swoje. Jak zabijecie serwitora, to idziecie otworzyć ostatnią skrzynię i możecie złożyć Gjallahorna. W tym celu wracamy do Showhana, kierujemy się do jego garażu i odbieramy ze śpiwora rakietnica. Teraz z rakietnicą wracamy do tego mamlasa i w końcu dostajecie swojego gala. Cały urok tej rakietnicy polegał na wolfpackach. Jak główny pocisk dupnie, to się rozdziela na kolejne odłamki, które śledzą cele i zadają kolejne obrażenia. Broń już mocie, także teraz by wypadało wbić katalizator. Żeby zdobyć katalizator, trzeba otworzyć 3 ukryte skrzynie z aktywnym debuffem w nowym lochu na dowolnym poziomie trudności. Także odpolocie loch i jadymy. Pierwsza skrzynka znajduje się od razu po otwarciu lochu. Jak zeskoczycie na dół, podążając tunelami, idziecie walczyć z hajwami, po prawej stronie na skarpie czeka na was wandal. Jak go będziecie bić, to będzie wypluwać znane engramy. Podnosicie taki engram i musicie się teraz wrócić. Wracamy po moście i wskakujecie na konstrukcję po prawej stronie, by otworzyć pierwszą skrzynię. Druga skrzynia czeka na was na półce z rozerwanym mostem. Po otwarciu przejścia ze zlatującą beczką kierujecie się schodami do góry i będzie tam grasować kolejny wandal. Obijocie typa, podnosicie swoje ładunki i teraz po skrzyniach wskakujecie do góry i kierujecie się w prawo. Z platformy przy słupie robicie kolejny skok w prawo i skrzynia macie pod ścianą.
Trzeciŏ, ôstatniŏ skrzynka czekŏ na wŏs na etapie z serwitorami bombami. Jak skōńczycie etap, to ustawiŏcie działo na prawo wyspa i lecicie. Wandal sie tam chowie miyndzy budynkami, także musicie se go dokładnie poszukać. Jak go ôbijecie, to podnosicie ładunek i bierecie ze sobōm Scorch Cannona. Za pōmocōm działa aktywujecie wyrzutnia i idziecie na dach budynku, co je na środku tyj lokacji. Jak widzicie, Crazy mistrz skŏkania ledwo sie wyrobiōł, ale sie udało. Ôstatniŏ skrzynka daje wōm katalizator. Teraz musicie nabić 100% poprzez zabijanie mobōw i jak to zrobicie, to wasza rakietnica dostaje buffa do wolfpacków i dodatkowy nabōj w magazynku. Tyle. Teraz bierymy sie za drugi egzotyk, czyli tego Forerunnera. Z nawigatora lecicie do tyj nowyj miejscōwki ôd Xûra. Xûr daje zadanie, żeby ôtworzyć skrzynia w jego skarbcu. Skrzynia je na tym środkowym podeście, jakby ktoś bōł ślepy abo coś, niy wiym. I po jej ôtwarciu wracōmy do Xûra. Po zatwierdzeniu komunikatōw dostajecie zadanie, żeby zebrać siedym Strange Coinōw. Monety te dostajecie za granie aktywności, ale zanim polecicie grać aktywności, sprawdźcie se swoje ekwipunki, czy niy mŏcie tych skrzynek, co u mie na filmie widać. Jak je ôtworzycie, to dostaniecie wymaganą ilość monet, żeby popchać questa dalij. Kolejny krok polegŏ na ukōńczyniu trzech zleceń u Gwiezdnego Konia. Koń stoi na dole po prawej w kōmnacie Xûra i mŏ w ofercie sześć batonōw ô rōżnych wymaganiach. Gra ôczywiście mŏ blokada, pozwalŏ na wykupienie ino jednego zlecenia i musicie je ukōńczyć podczas jednego przebiegu w wyzwaniach wieczności. Także dobrze se poczytejcie, co tam ôd wŏs chcōm, bo bydziecie to robić do usranej śmierci. Po wbiciu trzech batonōw ôd Gwiezdnego Konia idziecie do Xûra wykupić klucz i zatwierdzić kolejne ekrany. Majster daje kolejny krok, żebyście użyli klucza i coś tam jeszcze. Także idziecie do teleportu z jego kōmnaty i kierujecie sie pod prawy kamiyń, by użyć klucza przy tym wystającym ciulstwie. Tu sie radza uzbroić w cierpliwość, bo gra mŏ swoje humory i musicie sie ustawić pod tym co do piksela. Jak to w kōńcu zaskoczy, to musicie sie udać teraz nowōm ścieżkōm do kolejnyj jaskini. Tu czekŏ wŏs kolejny parkour po kamiyniach. Kierujecie sie cały czas do gōry kolejnymi platformami, aż w kōńcu dojdziecie do tyj kōmory niczym z Obcego.
Po zeskanowaniu tego całego szajsu wracamy na wieżę do Bansheego i odbierocie w końcu swojego nowego egzotyka. Sidearm tyż mo do zdobycia katalizator i fachmany z internetu twierdzą, że dostaje się go za wbicie 16 poziomu Uxura za granie wyzwań wieczności. Nie wiem, ja mam dopiero 6. level wbity, także nie sprawdza tego. Co do samej broni, to szczeliłech z tego 3 magazynki i wydupiłech to do schowka, bo przeca nie byda z sidearma szczylą na specjal, jak mam teraz Giala w ekwipunku, nie? Tak jak godołech, Giala, żeby zdobyć, musicie zapłacić Bungie za paczka na 30-lecie, a sidearm to ponoć egzotyk darmowy do wszystkich graczy. I to by było wszystko w tym materiale. Jak materiał się podobał, to poproszę o łapkę w górę, zapraszam na kanał po inne filmy, a w opisie tego filmu znajdziecie inne przydatne linki związane z Destiny 2. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!